Pantera gdzieś jest jeszcze z boku. Najbardziej obawiam się teraz tej pantery. U, jest, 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 jest. Dobra, pantera jedna zdjęta. Gorzej, że tutaj coś zostało. Kurde, bardzo ryzykowne miejsce. Jak ktoś jest z tyłu, to będzie po mnie. Ale gdzieś tutaj Szwed był. Pokazać mi tego Szweda.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Tu go słyszę. Gdzieś tutaj cwaniaczek jedzie sobie. Sprawdzam, czy z tyłu czegoś nie ma. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Witajcie w kolejnym odcinku z War Thundera i dzisiaj przejedziemy się super psem. Ostatnio był R czterdzieści cztery, czyli kiedyś ciężki czołg przemianowany na niszczyciel z dziewięćdziesiątką. No to teraz przejedziemy się czołgiem ciężkim z dziewięćdziesiątką, który no niestety był równy, ale czasami wygrywał, przegrywał z Tygrysami Panterami, ale z Tygrysem dwa już w ogóle przegrywał. Dlatego Amerykanie wpierniczyli tyle pancerza, ile się dało, dorzucili działo i mamy z ciężkiego czołgu jeszcze cięższy czołg. <laughs> Super pies, tak. Wcale nie taki super. No, co o tej maszynie można powiedzieć? No, bardziej to można powiedzieć, że nie mieli pomysłu na nowy czołg, a raczej dopiero były w fazie wczesnych prototypów. Więc co trzeba zrobić? A ściągniemy to, co Niemcy zrobili z Panzer cztery, tylko w taki bardziej nieudolny sposób. Czyli u Niemców ewolucja z Panzer cztery, na przykład F jeden do Panzer cztery H, to Amerykanie to samo chcieli zrobić z Pershingiem. Dodany przedni pancerz, dwuwarstwowy oczywiście, dodatkowe dwie płyty doszły, czyli już trzywarstwowy wychodzi. Dodatkowy pancerz na jarzmie i policzki takie ochraniające boki wieży. I co najważniejsze, większe działo. Tylko że Amerykanie mieli problem z hamulcem, no to hamulec zamka znajduje się nawet na zewnątrz. No, niezbyt mieli rewelacyjny system hamowania zamka. Odnośnie pancerza, no to nie jest szałowy, bo mamy dwa razy płytę trzydziestoośmiomilimetrową, przód stu milimetrowy, jak to Pershing, czyli mniej więcej sto siedemdziesiąt milimetrów, może trochę więcej, sto siedemdziesiąt osiem mniej więcej. E, Ten pancerz nie jest w miarę taki twardy, nie wytrzymuje dość dużo, sto, sto procent, sto dwadzieścia dwa, osiem osiem się przebija, więc nie liczcie, że jakieś ciężkie działa będą odbijane. Natomiast pancerz jarzma, no to mamy tak sto dziewięćdziesiąt milimetrów, też to nie jest szałowe, ponieważ pocisk często przebija się przez jarzmo i od osłony armaty cyk w kadłub wchodzi. Te policzki tutaj na bokach tak naprawdę niczym nie pomagają, bo i tak wszyscy celują w to miejsce. Tutaj bez problemu Pantera się przebije, Tygrys jeden się przebije, nawet jak się uda, to Panzer cztery może się przebić. Więc no, Super Pershing to jest taki Pershing do bicia. A odnośnie działa? No, było narzekanie w Arlu, że to działo ładuje dziesięć sekund, dziewięćdziesięciomilimetrowe. Tutaj czternaście sekund na najlepszym ładowniczym, a stokowo szesnaście. To jest dopiero kosmiczne ładowanie. Maksymalnie najszybciej na asie da się dwanaście sekund. Ale jaka jest zaleta w porównaniu do Arla? E, przebicie jest podobne, bo Arl miała dwieście dziesięć, tutaj jest przebicie dwieście dwadzieścia i pocisk ma już ładunek wybuchowy i jest zaostrzony, ale na start mamy gorszą amunicję, ma przebicie dwieście osiem na sto metrów, bez ładunku amunicja A P, czyli najgorszy rodzaj, więc trzeba się pomęczyć, by zdobyć tę amunicję, więc to trochę zajmie. Ale jeszcze mamy amunicję podkalibrową, która musiała dostać od dawna mocnego kopa, bo za moich czasów to chyba było dwieście siedemdziesiąt milimetrów, a teraz jest trzysta trzydzieści. To jest normalnie, zobaczymy jak Tigera załadujemy, nie ma jak Tigera. Tylko wiadomo, ta amunicja będzie przebijać pionowy i lekko skontowany pancerz. Pancerz pod kątem sześćdziesiąt już, no nie ma znaczenia, bo odporność, yy, no, szansa na przebicie jest zbyt mała, jest, można porównać z tym pociskiem, że takie same przebicie pod kątem sześćdziesiąt, różnica, że ten one-shotuje, a ten przebija się przez bardziej pionową stal, potężną. Jak zobaczymy sobie wnętrze, to Super Pershing jest jeżdżącą bombą. Ogólnie cała seria od czołgu T dwadzieścia przez T dwadzieścia pięć, Pershinga, Super Pershinga, e, nawet późniejsze Pattony, ma amunicję w wieży w taki sposób. Ja nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, by tak pociski były rozstawione. I za każdym razem strzelicie w prawą stronę w Pershinga, te pociski zawsze są. W prawą stronę nie ma Pershinga. Nie dość, że tutaj jest taki wielki koszyczek, to jeszcze tutaj taka wielka amunicja. Ta maszyna od razu wlatuje w powietrze. Nie jest za twarda, ale coś potrafi ugryźć. No to co, przejdźmy na pole bitwy, zobaczmy, jak Super Pies sobie poradzi. Jedźcie, moje kochane Pershingi, róbcie mi za pancerz. Ale to fajnie się kolumna taka ułożyła. Dwa Pershingi, Super Pershing, T dwadzieścia dziewięć i kolejny Pershing. Amerykańskie czołgi ciężkie. Cała ładna kolumna. No to co, panowie, wy zbieracie pociski, a ja zbieram fragi.
Mówię, wszyscy to ta, wszystkie czołgi te to taka rodzina propos Batchat. Pershing już jeden zginął. No dał raczej taki niecelny strzał. Dobra, tutaj rozejrzę się. Obym ja zaraz tu nie zginął. Może uda się... No, jedziesz, jedziesz grubasie. Gdzie jest ten Batchat? Batchat akurat ma całkiem dobry wsteczny, jak to Francuz. Gdzie on mógł się udać? O kurde. A, słyszę. Siedzi gdzieś przede mną. Albo gorzej obok. Tu kurde stał. Minimalnie bym dojechał do tyłu. Ajajaj. Tak przegapić taki piękny cel do zniszczenia. Ale coś tu siedzi. T cztery czterysta? Żeby to było to? Jedź, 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 jedź. Tak, T cztery czterysta. Nie! Łopierona! Ale rykoszet. Gorzej, że przeładuje on szybciej ode mnie chyba. Jest dużo groźniejszy. Uuu. Nie widzę, kurde, za niski jestem. Minimalny przestrzał jest. Chociaż jakbym rozwalił ten budynek. Ale na razie to boję się tego T cztery cztery. Który tutaj stoi. Na szczęście za nim tutaj nic nie ma. Chwilowo. Salorain, dobra, zniszczony. Yy, oby T dwa dziewięć nie wyjechał za bardzo. Jest T cztery cztery. Kurde. No, no, no. Dajesz mi sklika. No, oddaj ten niecelny strzał. Aj, zaznaczyłem gościowi. Pierścień wieży, jak pięknie eksplodował. Ojeju, zostałem ostatni. Wszyscy mi porobili za pancerz. Co to tam wybuchy są? No bo samoloty mi się porozbijały. Ale tak czy inaczej, wszyscy moi bracia nie żyją. Niewesoło jest.
Próbuję wykorzystać to, że dach Pershinga jest w stanie coś poodbijać. O kurde, Hetzer. W teorii Hetzer to jest zagrożenie. W teorii. Dobra, teraz zagrożeniem są te pantery. Zadymiają, czyli mogą jechać... Kurde, za ten wał. Aha, Pantera F poszła. Ale co z tą drugą? Jest, stoi! Kurde! Już bym strzelał. Jak trafił? Pewno przez osłonę armaty się przebił. Niemcy i Szwecja. Rzuci kurde coś innego niż ciągle Niemcy i Szwecja praktycznie. Prawie każda bitwa jest przeciwko Niemcom i Szwedom. Widać, śledzie bardzo lubią walczyć z Jankesami. No, Jankesi nie są zbyt potężni. Jeśli chodzi o tę większość jednostek. Jeśli chodzi o odporność większości jednostek. Nic tu nie widać. Na górkach nic nie widać. Jest prze... Kurde, przejechał. Chyba Szwed. I co gorsze... Chyba z setką na hitach. Tygrys dwa! Nie! Dobra, oddał strzał. Nie uda mi się załadować. A może się uda? Kurde, przez to, że przeleciało przez samochód, to musiało zmniejszyć siłę. Oj, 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 ale gościu popełniłeś błąd, tylko że... No nie no, zwiał. Kurde, byłby taki ładny. Byłyby już dwa pojazdy zniszczone. Dlaczego? Nie dość, że Tygrys to jeszcze Szwed. Dwa zagrożenia. Działo i potężne bydle.
U, dobra, Is akurat dorwał Tygrysa dwa. O, jest tu Szwed. Udało się. I K V, wiedziałem. Wiedziałem, że to ten. Dobra, jest asysta za Bengalczyka. Szweda nie ma. Tam nic nie widać.
Bronić punktu B. Bronić punktu C.
Spróbowałbym jakoś do przodu podjechać w okolice B. Coś mi tu hałasuje. Coś tu za budynkami hałasuje. Kolejny I K V? Hmm. Co on robił w takim miejscu? I dlaczego się cofał? Tylko coś gościowi moc... No nie wyszło. Co to tam stoi? Co to tu stoi? Kurde, nie widzę. No niedobrze.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Dobra, oddał strzał. Może teraz go zobaczę? No niech ten murek już spadnie. Dobra, P V K. Yy, o nie. Kurde, tylko nie ten magazynek. Szybko ładuj. Ładuj, ładuj, ładuj. Nie, ale kurde fail.
Bronić punktu A.
Dobra, przynajmniej go Czafik zdjął. Ale jaka armia Szwedów? Jaka armia Szwedów? To tam coś jeszcze jest? O nie, no nie, nie pozwolę się zajechać. Ale on miał mnie bardziej na talerzu. Dziwne, że aż... No w sumie, no nie dziwne, że nie oddał strzału. Ale przez te murki teraz dużo gorzej się strzela, no. Um... Pantera! O pierdziele. Co? Co, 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 co? Nie, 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 do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu! Do tyłu! O pierdziele. Jeszcze tu! Ile tych Szwedów? No, spadaj mi z tym.
Ja pierniczę, farma Szwedów. Teraz ten tutaj został. Kurde, od tyłu obawiam się, że coś może mi wyjechać. Ten typ tutaj stoi, dobra. Kurde, niezniszczalny element budynku. Do tyłu! Na moje szczęście ja mam wieżyczkę, on nie. Aj. Kurde, co on... Teraz co? On wysadził się? No to wygląda. Dlaczego fraga nie dostałem, jak gościu wyszedł? No powinno to być. Nikt nie dostał fraga. Dobra, to jest dziwne. Ja pierniczę. To coś żyje. Niestety, gościu. O, nie, dobrze. Jeszcze tu coś jedzie mi. To ja szybko do tyłu.
Sprawdzić mapę.
No, obawiam się z tyłu wroga. Jest tygrys. No... Pięknie. Jeszcze tu coś jest. O nie, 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 pantera. Spierniczam. Ładuj, ładuj, ładuj. Nie widzi mnie. No, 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 dajesz. I jest kolejny czołg zniszczony. Tak, warto im w tę stronę pokazywać czasami tyłek z przodu. No nie. Już tak dobrze szło. Pralinka mnie rozwaliła. Pralka, kurde. I to jeszcze przez dodatkową osłonę chyba. Na razie udaje się podjechać. Z wrogów to są Niemcy i Szwecja. Więc może być trochę ciekawie. Na razie jedynie nikogo nie widać, więc jest, jest dobrze. Przecież już tu puścili artylerię. Dobra, szybkie przejęcie strefy i wyjechać na nich. A propos, siedzi tu tygrys. Cwaniak. Wersja H. No. No, odda strzał. Szybko. No. Idealnie, no. Trzeba czekać na odpowiednią okazję.
Nie spodziewali się takiego kontrataku. Siedzą tam z boku. Zaraz super pies tu wszystko posprząta. Chyba że dostanę bułę zaraz z boku. Pantera gdzieś jest jeszcze z boku. Najbardziej obawiam się teraz tej pantery. U, jest, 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 jest. Dobra, pantera jedna zdjęta. Gorzej, że tutaj coś zostało. Kurde, bardzo ryzykowne miejsce. Jak coś jest z tyłu, to będzie po mnie. Ale gdzieś tutaj Szwed był. Pokazać mi tego Szweda.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Tu go słyszę. Gdzieś tutaj cwaniaczek jedzie sobie. Sprawdzam, czy z tyłu czegoś nie ma. I kurde, siedział w tych krzakach. No, ta osłona nic nie daje. Prosto w osłonę. Mam dość, kurde, tego atakowania. Czas posnajpić, wykorzystać tę dziewięćdziesiątkę. To akurat, no, ten T cztery cztery trochę źle planuję, bo planuję tędy przejechać na drugą stronę. A T dwadzieścia dziewięć ja nawet nie wiem, co on w ogóle tu planuje zrobić. Chociaż ustawić się ustawił nawet ciekawie. Uj, jak pancer. Tia, niestety taka mapa. Od razu tu się wyjeżdża pod spawny. Ale jak został ładnie przebity. Jeszcze Emilek poszedł. Kurde, ten mały krzaczek mi tu przesłania. Nie ma snajpienia na naszą strefę. O! O, pieron! Tak, pal się! Pal się, pal się, pal się, a ja spierniczam. Jedziesz do tyłu! Ja tu muszę się bać Ferdka. Na szczęście zjechał już. Ale jak kurde niespostrzeżenie się tam wspiął? Gdyby to był Jagdtiger, kaput sto procent. Że to Ferdek, to nie wyszło. Tam nie widać.
Hmm, pozycja akurat, jak tak trzy czołgi tu stoją, to udało się, nikt z wrogów chyba nie wjechał na snajperską pozycję, ale jest! Ferdynand! O kurde. Dobra, za bardzo skontowany, nie ma szans, żebym nawet go drasnął. Tamten przejechał, o ja. Była idealna okazja. Chociaż nie, on się jeszcze ustawia. I znowu piękne podpalenie. Tak, płonie. Nie ma tej ikony teraz, że czołg płonie, szkoda. Nie. Nie. Myślałem, że Sakuma o co chodzi. I kurde, który mnie zdjął? Tutaj się przemieścił, ja pierniczę, ile tych Ferdynandów tutaj jest? Jeszcze jak się od jarzma to odbiło. No dobrze, moi drodzy, to byłoby na tyle. Akurat z Pershingiem nie szło mi rewelacyjnie, nie przepadam za tą maszyną, przez to, że troszeczkę jest tutaj dziwnie zrobiona. Ale ogólnie fajnie, że ma dobre działo, jest wyprostowana, bo kiedyś była obniżona. No i ten pancerz jest, no, najważniejsze, dziwnie zrobiony, bo to jest wielowarstwowy, łącznej grubości stu siedemdziesięciu milimetrów. Na wiele dział się przez to przebija, plus policzki można było łatwo przebić. Pantery sto procent się przebijają, a nawet słabsze działa dają radę. Przebija się przez policzki od przodu, nawet by Panzer cztery dawał radę. Więc jedynie to jest pojazd, który ma działo, ale dość długo ładowane. No i jest ciężki, nie jest to zbyt fajna maszyna. Są osoby, które tę maszynę uwielbiają, ja za nią niestety nie przepadam. Da się tym ugrać wynik, ale trzeba naprawdę być cierpliwym i siedzieć gdzieś daleko z tyłu <laughs> najlepiej, albo po prostu ukrywać się. Natomiast w drugiej, pierwszej linii to ten pojazd przegrywa. No dobrze, moi drodzy, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dajcie znać, co myślicie o Super Psie. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. I możecie oczywiście w sekcji komentarzy dać propozycje na następne maszyny.